Nazywam się Anna Matusiak i wraz z moim mężem jesteśmy założycielami firmy Twoja Perfumeria. W 2009 roku odkryliśmy potencjał sprzedaży internetowej. Od tamtej pory śledzimy trendy i zmieniające się preferencje Polaków, jeśli chodzi o naszą branżę. Na przestrzeni lat zauważyliśmy, że Polacy na początku nieśmiało sięgali po klasyki. Teraz uwielbiają nowości, kupują z większą finezją i obserwujemy niesamowity wzrost zainteresowania kosmetykami kolorowymi. A branża pielęgnacyjna rozrosła się do ogromnych rozmiarów, próbując sprostać oczekiwaniom klientów. W naszej ofercie znajdują się najlepsze światowe marki typu Chanel, Dior, Guerlain, nasze rodzime marki oraz marki niszowe Tom Ford czy Amouage. Nie ograniczamy się, jeśli chodzi o asortyment. Z biegiem lat wkroczyliśmy na większość liczących się marketplace'ów w Polsce. Kolejnym logicznym krokiem była ekspansja na rynki międzynarodowe. Jednak przez długi czas widzieliśmy jedynie bariery nie do pokonania, co podcinało nam skrzydła. Nieznajomość języka, rynku, zasad, brak know-how, żadnego wzorca, a informacje dostępne były naprawdę znikome. Nie zrobiliśmy więc nic w tym kierunku. Całkiem przypadkiem nasz przyjaciel polecił nam firmę Nethansa. To specjaliści od prowadzenia sprzedaży na Amazon. Nawiązaliśmy kontakt, kilka bardzo długich rozmów i zdecydowaliśmy się na zamówienie analizy potencjału sprzedażowego. Okazało się, że nasze towary mają niesamowite możliwości sprzedaży na zachodnich rynkach, w Niemczech, we Francji, Wielkiej Brytanii. Po kolejnych rozmowach, które utwierdziły nas w przekonaniu, że jesteśmy w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie, zdecydowaliśmy się na współpracę. Amazon to gigant. Ze swoim proklienckim podejściem ustanawia niezwykle wysoki standard sprzedawcom. Polskie marketplace'y wybaczają wiele, Amazon nie. Aby sprostać tym oczekiwaniom i zachować konto, musielibyśmy zatrudniać sztab ludzi z wiedzą branżową, informatyków oraz napisać kilka programów dedykowanych tylko Amazon, aby utrzymać się na powierzchni. Dodatkowo, nie znając języków, ciężko byłoby prowadzić korespondencję z klientami. Nethansa dała nam to wszystko. To oni odpowiadają na wszelkie pytania od naszych klientów, przeprowadzają nas przez zawiłości systemowe, dbają, by nasze konto było nieskazitelne. Co więcej, są do naszej dyspozycji przez cały czas. Dlaczego to takie ważne? Amazon promuje sprzedawców, którzy grają według jego zasad. Sprzedajemy coraz więcej, zaczęliśmy od zera. Rok współpracy zamknęliśmy z 7-cyfrowym przychodem. Zespół Nethansy to jedno, ale stoi za nimi również innowacyjny system Cliperon. To jedyne tak kompleksowe narzędzie do automatyzacji sprzedaży dostępne na rynku. W jednym panelu mamy dostęp do analizy konkurencyjności naszych produktów, łatwo możemy prognozować nasze zyski, wiemy, co ma największy potencjał sprzedaży i na tej podstawie budujemy nasze portfolio. W tym samym miejscu zarządzamy logistyką, a wisienką na torcie jest AirPricer, który umożliwia maksymalizację zysku. Rozwinęliśmy skrzydła, mamy nowe biuro, zatrudniamy nowe osoby, rośniemy w siłę i wspólnie podbijamy europejskie rynki.